Cześć, zapraszam na recenzję gry Just Dance 2025 Ariana Grande. Jeśli są tutaj fani tej artystki, to będziecie tą edycją zachwyceni, bo jest w niej aż 5 choreografii do jej piosenek. Zanim zacznę recenzję, obraz, który widzicie, jest nagrywany kamerą, a nie przez grabera podpiętego do konsoli, więc proszę, nie sugerujcie się kolorami i jakością tego wideo i traktujcie to jako tło do tego, co mówię. Niestety nadal nie kupiłam sobie grabera, więc ten obraz nie jest najlepszej jakości, za co Was bardzo przepraszam. Dziś nie pokażę Wam pudełka, bo go nie posiadam. Pierwszy raz kupiłam ten tytuł w formie cyfrowej i nie zamierzam kupować tej gry w opakowaniu, która ma kartkę z kodem, co jest absurdem. Więc kupiłam tą grę online i zapłaciłam jedynie 170 zł, a nie ponad 200 zł. Grę kupiłam przed premierą, kod oczywiście otrzymałam w dniu premiery i grałam w dniu premiery. Plan był taki, że ta recenzja miała się ukazać w weekend po premierze, ale tak się nie stało. Tym razem nie przez chorobę królika, ani przez żadną inną chorobę, a przez jedną choreografię, która tak mnie wkurzyła, że nie chciałam nagrywać tego filmu w emocjach. Wiem, że to miałoby więcej wyświetleń, ale postanowiłam tego nie robić. Tylko poczekać 2 tygodnie, ochłonąć, wrócić do tej gry, by znów w nią grać. Jaka jest ta edycja? Bardzo nierówna pod względem choreografii. Sama lista piosenek jest ciekawa, różnorodna, nie mamy tutaj już K-popu, co jednych ucieszy, a innych zmartwi. Więc dobór piosenek moim zdaniem jest bardzo dobry, chociaż moim zdaniem nie do końca wykorzystano potencjał tych piosenek i wymyślono ciekawe choreografie. To nie tak, że każda choreografia jest tutaj nudna, nie, ale na przykład zauważyłam, że w wielu choreografiach z tej edycji niestety przewijają się niektóre ruchy. Nie udało się ich moim zdaniem zamaskować, były bardzo widoczne i przeszkadzało mi to, że ta powtarzalność tutaj była widoczna, przynajmniej dla mnie. Chociaż rozumiem, że nie dla każdego będzie to wada, być może dla kogoś będzie to zaleta, bo dany ruch potrafi wykonać, więc jest po prostu to dla niego prostsze, niż gdyby nie potrafił go wykonać. Jeśli jednak są wśród moich widzów osoby, które regularnie grają nie tylko w te najnowsze odsłony, ale też i w te starsze, to tą powtarzalność od razu zauważycie, jeśli chodzi o niektóre ruchy i być może, tak jak i mi, będzie wam to przeszkadzać, niestety. Nie wiem, czy też tak mieliście, ale ja miałam wrażenie, że w wielu piosenkach, które teraz widzicie na ekranie, choreografia nie została wymyślona pod te piosenki, tylko wzięto choreografie, które miały trafić pod inne piosenki w poprzednich edycjach, ale tam nie trafiły i wykorzystano je tutaj. Serio, jakby tancerze swoje, melodia swoje. Ale okej, może to tylko ja mam takie dziwne, mylne wrażenie. Jednak najgorsze jest to, że w wielu piosenkach ta choreografia jest po prostu nudna. Ja usypiałam. Te ruchy są nudne. I żeby nie być gołosłowną, porównajmy sobie teraz te dwie piosenki, tak? One moim zdaniem są bardzo do siebie podobne, jeśli chodzi o melodię, natomiast zwróćcie uwagę na ruchy. Jak tam ruchy są ciekawe, ekscytujące, jest coś nowego, ciągle się coś zmienia, a jak tutaj te ruchy są nudne. I to nie jest kwestia piosenki, od razu wam powiem, to nie jest kwestia piosenki, piosenka jest super. To jest kwestia tego, że Ta choreografia jest nudna. Ja usypiam. A jeśli ja nudzę się przy tych ruchach, to wizualne aspekty mnie nie pociągną. One nie sprawią, że stwierdzę, dobra, może ruchy były beznadziejne, ale za to jak ta piosenka wyglądała. Bo ja nie oglądam teledysku. Tu nie o to chodzi. Jedną z takich piosenek jest piosenka ze SpongeBobem, przy której nie wiem, kto się będzie dobrze bawił. Sama choreografia nie dość, że jest męcząca, to jest jeszcze nudna. Ja się cieszyłam, że dano tutaj piosenkę ze SpongeBoba, chociaż ja tej bajki nigdy nie oglądałam, ale kojarzy mi się ona z czymś błyskotliwym. A przynajmniej z tego, co słyszałam, to pierwsze sezony były błyskotliwe, zabawne, ciekawe i takiego tańca tutaj oczekiwałam. Ale nie. Taniec jest nudny, cały czas powtarzamy te same ruchy. Jedyny plus to to, że to jest animacja. To jest jedyny plus, więc wygląda to ładnie. Tylko co z tego, jak ja się nudzę, a dodatkowo bolą mnie ręce, bo ta choreografia każe nam bardzo długo trzymać ręce w jednej pozycji. Wiecie, muzyka sobie trwa, a my stoimy i mamy ręce w taki sposób, jak teraz widzicie na ekranie. No super zabawa, naprawdę 10 na 10. To to jest ten taniec SpongeBoba? Serio? <laughs> Ja myślałam, że umrę z nudów. Tańczyłam 2 razy w ten taniec i już nigdy więcej w niego nie zatańczę, bo jest nudny i jeszcze bolą ręce. Dziękuję twórcom, że tak się świetnie bawię przy tej piosence, naprawdę 10 na 10. Tylko że nie. Jeśli graliście w poprzedniej edycje Just Dance'a, to wiecie, że w tych piosenkach była też fabuła. I powiem wam, że ja się do tego przyzwyczaiłam, do tej fabuły, że w piosenkach właśnie toczy się jakaś fabuła, a nie mamy sam taniec. W tej edycji tego nie ma. Ot po prostu mamy sam taniec, przez co ta edycja wydaje mi się biedniejsza. Twórcom nawet się nie chciało utworzyć dedykowanej playlisty dla tej edycji. Nie ma. Po prostu nie ma. Ale dano nam playlistę na uczczenie 15-lecia Just Dance'a, do której też się przyczepię, bo dano tutaj nam piosenki, które nie występują w edycjach poprzednich, a są wzięte z Just Dance Plusa. To po co dawać je tutaj? Bez sensu. Sama playlista rozpoczyna się chyba najnudniejszą piosenką i choreografią z Just Dance 1. Serio. Tak świętujecie 15-lecie tej serii tą piosenką? Nie wiem, jedyne wytłumaczenie, jakie mam, to takie, że po prostu skończyła im się licencja na ciekawsze utwory, żeby tutaj rozpocząć tą playlistę. Bo inaczej tego wytłumaczyć nie potrafię. Oczywiście playlista na 15-lecie jest dostępna czasowo, bo po co dać coś graczom za darmo, za to, że są z marką już 15 lat. Wiecie co, ludzie narzekają na EA, ale czego by nie mówić, to przynajmniej do Simsów 4 dają darmową zawartość. Może nie często, ale dają. A Ubisoft prędzej by zamknęło studio, niż dało tą playlistę z tymi 15 piosenkami na zawsze w ramach podziękowania dla graczy, którzy kupują te gry. O wiele korzystniej na tle 15-lecia wypada dziesięciolecie, które było w edycji 2020, w której to edycji mieliśmy całą fabułę obudowaną wokół piosenek, które były najbardziej znane z poprzednich części. I tutaj chciałam wam pokazać, jak ten tryb wyglądał z edycji 2020 i porównać go z 15-leciem, jednak Ubisoft w zeszłym roku wyłączył ten tryb. Oczywiście nie można było osobom, które są zarejestrowane na Ubisoft, wysłać takiej informacji, że ten tryb zostanie wyłączony, nie, bo po co? Na mailu oczywiście mogą mi przypominać, że jest nowa edycja Just Dance'a, ale żeby poinformować konsumentów, że jakiś tryb zostanie wyłączony, to nie, bo po co? Żałosne, po prostu żałosne. Także brawo Ubisoft, naprawdę szanujecie swoich konsumentów. Aż chce mi się kupić kolejną edycję. Wracając do edycji 2025, powracają też piosenki poklatkowe. Na szczęście dla mnie są tylko dwie. Chociaż tutaj muszę Wam powiedzieć, że byłam zdziwiona, bo przy tych piosenkach, a w zasadzie przy tych choreografiach, nie męczyła mnie choroba lokomocyjna. Być może dlatego, że były one wolniejsze. I miałam wrażenie, że nie były tak bardzo poklatkowe jak w poprzedniej edycji, co dla mnie było plusem. Sama choreografia w tych dwóch piosenkach była bardzo dobra, zwłaszcza w piosence,
Play Date by Melanie Martinez.
która według mnie jest niesamowita i ona jest dziełem sztuki wręcz. Bardzo mi przypominała wizualnie oczywiście grę Samorost i ogólnie gry, które robiło to studio. Zabrakło mi piosenki, która by wykorzystywała pandę poklatkową. Te piosenki dwie, które były w poprzednich edycjach, były super zrobione. Tutaj tego nie ma. Co prawda wydaje mi się, że ta piosenka, czyli piosenka
Sleigh Ride by Mrs. Claus and the Elves.
wykorzystuje animację poklatkową, ale nie jestem do końca pewna, czy to na pewno jest animacja poklatkowa, czy może jest to jednak wygenerowane komputerowo. Patrzyłam sobie na YouTube'a Just Dance'a, tego najnowszego, i niestety nie widziałam, żeby się chwalili, jak tworzyli tą piosenkę. Zdziwiło mnie też to, że przed wypuszczeniem tej edycji nie zrobiono nowego sezonu, co też sprawiało, że ta edycja nie wyszła tak jakby z pompą, tylko od tak ją dano i już. Nawet usunięto ikonę sezonów. Jest teraz taka pustka, która nie wygląda dobrze. A propos wyglądu, to nie wiem, czy tylko mi te latające gwiazdki i inne itemki się nie podobają. Jeśli chodzi o błędy, to ja spotkałam się z błędami. Zresztą widzicie je teraz na ekranie. Na szczęście zdarzyły się tylko jednego dnia. Poza tym gra mi się ścięła przy tańczeniu i całkowicie straciłam punkty, co było irytujące. Mówię już bardzo długo o tej edycji i możecie sobie myśleć, że ta edycja nie ma nic ciekawego do zaoferowania. I tu Wam powiem, że nie do końca, bowiem wprowadzono tutaj pewną nowość. Otóż w jednej piosence mamy 3 poziomy trudności. I wiecie co? To jest super pomysł, który bardzo mi się podoba. Wiecie, ile piosenek wykorzystuje ten ciekawy pomysł? Napiszcie mi wasze typowania w komentarzu na dole. A więc tych piosenek, które wykorzystuje ten ciekawy pomysł, jest 3. 3 Piosenki, które wykorzystują ten fajny pomysł i mają 3 poziomy trudności. Czemu ten pomysł jest ciekawy? To coś innego, coś świeżego, coś, czego jeszcze w tej serii gier nie mieliśmy. Niestety mam wrażenie, że ktoś na to wpadł, gdy zostały mu tylko 3 choreografie do zrobienia i niestety nie można już było tego wykorzystać. A szkoda, mam nadzieję, że w przyszłej edycji, o ile się ona oczywiście pojawi, to będzie tego typu piosenek więcej, które mają 3 poziomy trudności lub 2 poziomy trudności. To jest fajny pomysł, moim przynajmniej zdaniem, tylko kompletnie niewykorzystany. Wadą niestety jest to, że niezależnie od tego, jaki poziom wybierzemy, nie mamy zaznaczonego tego, na którym poziomie tańczyliśmy przy piosence. I moim zdaniem to jest strasznie leniwe. Można to było zrobić tak, żeby były wyświetlane te wyniki i obok tego poziom, na którym tańczyliśmy. Just Dance 2024 było świetną edycją, która jest w mojej topce 3 najlepszych Just Dance'ów. Ona była rewelacyjna. Mieliśmy tam choreografie, które były dynamiczne, ciekawe, które idealnie pasowały do utworów, które tam mieliśmy. Bardzo ciężko byłoby przebić tą edycję i niestety edycji 2025 moim zdaniem nie udało się to. I mamy spadek w dół. Zabrakło mi tutaj pomysłowości, polotu. Fakt, są tutaj też ciekawe choreografie, ale niestety spora część z nich jest po prostu nudna. I jeszcze ma się wrażenie, że te ruchy nie były przygotowane pod daną piosenkę. Ja sobie dam rękę obciąć, że choreografia do piosenki jednego z moich ulubionych zespołów, jakim jest Maroon 5, nie została zrobiona pod tą piosenkę. Tylko była alternatywną wersją do piosenki Rasputina chyba z czwartej edycji, o ile się nie mylę. Tylko że wtedy ją nie wykorzystano, ona gdzieś przeleżała w szafie i być może jakiś sprzątacz ją znalazł i podrzucił reżyserowi tej edycji. I dyrektor stwierdził, albo ktoś decyzyjny stwierdził, że nieważne, że ta choreografia nie pasuje do tego utworu. Nikt tego nie zauważy, będą tańczyć i stwierdzą, że to jest alternatywne. Zresztą już i tak według nich nikt już nie ma edycji Just Dance 4 i nikt już o tym nie pamięta. Ja mam i pamiętam. I to nie jest innowacyjna choreografia. To są ruchy z czapy. Po prostu to są ruchy z czapy. To nie jest innowacja, to jest robione na odwar się. Jakby dosłownie wzięto choreografię z Rasputina, która miała być alternatywną choreografią do tej piosenki i wklejono do Maroon 5 z jakiegoś powodu. No moim zdaniem chodziło o brak hajsu, bo innego powodu nie widzę. Ja nie twierdzę, że nikomu nie spodoba się ten taniec. Ja tylko mówię o moich odczuciach. A moje odczucia są takie, że ten taniec wybitnie nie pasuje pod ten utwór. Dobra, przejdźmy dalej. Kolejną nudną choreografię dla mnie miała piosenka
Miley Cyrus, Party in the USA.
Tańcząc myślałam tylko, kiedy ta piosenka się skończy, tak bardzo mi się ona dłużyła. I ta piosenka ma dwie choreografie. Tylko co z tego? Druga choreografia jest fajna, ale moim zdaniem nie pasuje do tej piosenki. W sensie ja mam znowu wrażenie, że to była choreografia, która miała być do innej piosenki, ale dano ją tutaj, bo tak. Ale być może to tylko moje odczucia, a wasze są zupełnie inne i to jest okej. I mam nadzieję, że po prostu osoby, którym się podobają te choreografie, nie będą na mnie złe i nie poczują się dotknięte. Bo ja nie mówię nic o was, ja tylko mówię, że mi personalnie nie podobają się te choreografie i liczyłam na coś więcej, ale jeśli wy bawicie się dobrze, to super, to o to chodzi. Plusem jest to, że mamy piosenki dla dzieci, mogłoby być tutaj ich jeszcze więcej. Co prawda choreografia do piosenki ze SpongeBobem mi się nie podoba, ale pozostałe choreografie są w porządku, przyjemnie się przy nich tańczy. W tej edycji również mamy piosenki cringe'owe i w większości one są super, przynajmniej dla mnie. Te tańce są dopasowane do tych cringe'owych piosenek, tworzą całość, są fajne, energiczne. Niestety znalazła się tu też taka cringe'owa piosenka, w którą ja nie zatańczę, bo jej bardzo nie lubię, ale być może Wam się ona spodoba i będziecie się przy niej świetnie bawić, czego Wam oczywiście życzę. Nie do końca rozumiem, czemu mamy tutaj aż 5 choreografii do Ariany Grande, co do której nic nie mam. Same piosenki są bardzo przyjemne. Problemem są tutaj choreografie, które niczym się nie wyróżniają. Są tutaj też choreografie, które są świetne. I to są te dwie piosenki, zwłaszcza ta piosenka. Ta choreografia jest super do piosenki Ariany Grande. Ona podkreśla tą piosenkę, ona z nią współgra. Mamy tutaj dodatkowo dwa poziomy trudności i inny taniec. Mega mi się to podoba, to jest kreatywne i to pasuje do tego utworu. To, co Wam wcześniej powiedziałam, nie sprawiło, że grę odłożyłam na metaforyczną półkę. Tym powodem była choreografia do piosenki z Titanica, którą uwielbiam. I tak, jest sama piosenka memiczna, ale dla mnie jest ona memiczna tylko bez głosu Celine. Czemu nie można było dać dwóch wersji tej piosenki? Tej ballady w zasadzie. Czemu nie mogła być to wersja alternatywna tej piosenki, tylko jedyna wersja? To mocno mnie wkurzyło. I dziś te emocje już mi opadły związane z tą beznadziejną choreografią, ale wcześniej byłam tak wkurzona, że ten taniec, który tutaj robiłam, który wy nie widzicie, polegał na machaniu byle jak kontrolerami. Nie zwracałam w ogóle uwagi, co ci klauni, znaczy tancerze, robią. Ja tu nie chcę obrażać tancerzy, bo przecież to nie jest ich wina. Chociaż początkowo powiem szczerze, że w myślach byłam na nich wściekła. Tylko że tak jak mówię, to nie jest ich wina. Oni nie wpadli na ten pomysł, tak zakładam, tylko choreograf. Oni tylko wykonywali swoją pracę. I jeszcze raz to podkreślę, gdyby to była alternatywna wersja tej piosenki, Ani słowa bym o tym nie pisnęła w tej recenzji. Ani słowa, naprawdę, nie powiedziałabym nic, bo bym stwierdziła, okej, dobra, mi się to nie podoba, ale inni się fajnie bawią, zakładam. I super, każdy ma to, co chce, każdy ma swoją wersję. Ale nie, to jest jedyna wersja. I tak jak mówię, ja rozumiem, że piosenka jest memem i dla mnie też jest memem, ale bez głosu Celine. Po prostu, ja gdy słyszę jej głos, to mam ciarę na całym ciele. Ja zamieram, ja nie potrafię się śmiać. Ja po prostu jestem zahipnotyzowana jej brzmieniem głosu, który mnie obezwładnia. Dlaczego taka Ariana Grande lub inni artyści mogą mieć wersje alternatywne swoich piosenek, a piosenka z Titanica ma tylko jedną wersję? Ktoś mi to wytłumaczy w komentarzu, czemu tak jest? I tak jak mówię, ja rozumiem, że ktoś może się przy niej dobrze bawić i super! Jednak ja się przy niej dobrze nie bawię. I ktoś z was pewnie sobie pomyśli teraz, że przecież to jest ballada, to jest powolna piosenka, tego się nie dało inaczej zrobić niż na śmiesznie. I okej, być może dla ciebie się nie dało, ale ja się z tym kompletnie nie zgadzam. Bo skoro w poprzedniej edycji mieliśmy utwór wzięty z Jeziora Łabędziego, który unowocześniono, przerobiono i wyszło fenomenalnie. To była jedna z najlepszych choreografii, jakie do tej pory mieliśmy. To był po prostu obłęd. Dało się to zrobić. A tu co, tutaj się nie dało? Nie można było tego unowocześnić, troszkę zmienić? Ewentualnie mieliśmy też drugą piosenkę, która również została unowocześniona i co, dało się jakoś zrobić taniec, który był bardzo klasyczny, ale nadal miał fajne elementy. Ale nie, nie zrobiono tego. Moim zdaniem jedynym wytłumaczeniem nie jest kasa, a to, żeby zrobiło się o tej edycji głośniej, żeby troszkę zirytować graczy, wywołać kontrowersje, po to właśnie, żeby było głośniej o tej edycji kosztem tej piosenki, która, tak jak mówię, może i jest dla wielu memem, ale nie dla każdego. I żeby nie było, nie wszystkie choreografie są dla mnie kiepskie. Nie, mamy tu też takie choreografie, które się wybijają na tle tej przeciętności i nudy, a przede wszystkim pasują do muzyki. I te piosenki, w których moim zdaniem choreografia naprawdę błyszczy, macie teraz na ekranie. Bardzo podoba mi się to, że możemy kupić pakiet piosenek. Tylko zastanawia mnie, czy one już zostaną na zawsze na naszej konsoli, na karcie pamięci, czy może jak licencja się skończy, to one znikną z naszej konsoli. Nie wiem, mam nadzieję, że zostaną. Sam pomysł jest super, natomiast znowu muszę się przyczepić, bowiem jeden z pakietów, który właśnie chciałam kupić, jest reklamowany piosenką.
Boy's a Liar Part 2 by PinkPantheress, Ice Spice.
Ja tą choreografię uwielbiam z tej piosenki. Chciałam sobie więc kupić ten zestaw, ale coś mnie tknęło, żeby najpierw sprawdzić, jakie jeszcze inne piosenki się znajdują, bo choć mam tutaj ich tytuły na górze, to niestety nie do końca mi one cokolwiek mówią, bo ja nie pamiętam tytułów ani wykonawców w wielu piosenkach, natomiast gdy je zobaczę, to już wiem, o jaką piosenkę chodzi. Więc weszłam w ten zestaw i okazało się, że piosenka, którą reklamują ten zestaw, nie jest w tym zestawie do kupienia. Fajnie. Świetna decyzja, brawo Ubisoft, brawo!
Tak trzymaj, tak się właśnie pozyskuje klientów. Nie podoba mi się też to, że aby utworzyć playlistę, to trzeba się naklikać niepotrzebnie. Czemu nie mogły być po prostu playlisty wszystkie i przycisk utwórz własną playlistę? I jeśli to jest wasz pierwszy Just Dance, to dla was każda choreografia będzie świeża, ale ja jestem wyjadaczką tej serii. Gram w nią regularnie, może nie od pierwszego Just Dance'a, ale gram w nią jakieś już 5-6 lat, bardzo długo. Wracam też do tych starszych edycji i dla mnie te ruchy po prostu są znane i są nudne. Występowały przy tak wielu piosenkach. Ja po prostu nie czuję w tym polotu. Mam duży żal do tej edycji, zwłaszcza przy piosenkach, które tak bardzo lubię i tak bardzo się cieszyłam, że będę mogła do nich tańczyć. A po zatańczeniu miałam takie, aha, taka moja opinia. A jak wy się bawiliście przy tej edycji? Podobała wam się? Bo to nie tak, że wiecie, że jeśli dla mnie ta edycja jest taka sobie, to dla was też musi być taka sama. Nie, absolutnie nie. Wy możecie być zachwyceni tą edycją i to jest jak najbardziej okej. Bo wszyscy jesteśmy inni, oczekujemy czegoś innego i to jest super, że się różnimy. W tej recenzji to tyle. Jeśli wam się ona podobała, to proszę napiszcie mi jakikolwiek komentarz i pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, to was nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!